Dobra, sprawdźmy najpierw, kto odpowiada. Proszę państwa, tekst Jakub Bero i ekipa. To znaczy, że na przykład, że Bero zrobił tekst, nie? I na przykład napisał kurtka przez U zamknięte, a ekipa go poprawiła. Powiedziała, nie no stary, pisze przez U otwarte. I to jest ich wkład w tekst, jak coś. Audio, okej, fajnie, dobrzy producenty, więc się cieszę. Ale z tego co widzę, widzowie, już takiego chyba hype'u nie zrobiła ta nutka, nie? Ile to ma? 2 dni? 2 miliony wyświetleń w 2 dni? O stary, skończyliście się. <laughs> Żartuję. Wiadomo, o co chodzi, nie? Ale no, w sensie, no wiecie, no tamta to wtedy robiło p***ne liczby, nie? A ty ile masz? A tam, przestań, ja nie jestem ekipa, nie jestem Bero, ja nie jestem Jakub Birecki, ekipa, stary, ja nie jestem Clear Mind New Lights, wiesz, o co chodzi. Dobra, let's go. Ocenka. Mhm. Znowu klubowe?
N-word jest.
Zamora, dzięki za 6 miesięcy.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka,
Za to czwarty się otwiera. Cała ekipa leci za ocean.
Przecież kurwa to samo!
To dzieje się tu i teraz.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spore jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy. Świat był zamknięty na kluczy, trochę zepsuło to nam sezon drugi. Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy, pora się ruszyć.
Jeśli życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady przezwyciężać. Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait. Wszędzie
<laughs> A co ona pierdoli?
opinie, pora odpocząć na wyspie.
<laughs> Co ona pierdoli, kurwa? Nie no, w chuj clickbait, nie? Jesus. Aż kurwa tam odklejenie w chuj, nie?
Patec wodzi rej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Trochę melepeta, trochę
Ej, dobra, ej, ale patec fajnie wjechał, tylko że to jest dosłownie jeden do jednego ten sam wjazd, kurwa, co w poprzednim kawałku. Dosłownie, kurwa, jest to samo flow, ty.
Wyspie
jest zajebiście.
Patec wodzi rej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem
Ej, w chuj, ty! Co jest?
Zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Trochę melepeta, trochę rzezimieszek. Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Jak po wygraną robimy stół, tak jak Cristiano.
Ja pierdolę! Kizo! Kizo się dograł do kawałka! Pojebana akcja!
Wracam do gry, kiedy czuję lato, wybiegam na basen tak jak na Old Trafford dziś. Nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na bogato, wypijmy za to. Nowy sezon, czas zacząć.
Nowy sezon, czas zacząć. Raz, dwa, trzy. Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę.
No na pewno jakościowo jest to dobre, bardzo dobrze to brzmi, aczkolwiek powiem wam szczerze, że no nie, mam wrażenie, jakbym kurwa słuchał gorszej wersji tego numeru, tego takiego najpopularniejszego od nich.
Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Trzy kipa, no chodzi mi o trzy kipę.
Jesteśmy wszyscy razem.
Średnio pływam, za to na plaży chcę często bywać. Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty zmiotę pod dywan, nie. Życie to tylko chwila, zobacz jak szybko mija. Moje marzenia to ósma bila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Mówią mi Michael, niedawno skończyłem walkę. Wróciłem z płacem, czas na wakacje. To jedyne, czego pragnę. Poresztę mam, mogę ci przysiąc. Chcę jedną kobietę, nie tysiąc. Pewnie już czeka gdzieś na mnie z walizką.
Na pierwszy wyjazd z ekipą.
Nadal jesteśmy razem.
To był, widzowie, cosplay kurwa Edzia. Edzio wypierdala swoją dziewczynę za papierosy.
Pewnie już czeka gdzieś na mnie z walizką.
I kurwa, ona tak, dobra, to spierdalam.
Pierwszy wyjazd z ekipą.
Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek,
Murcik już nie jest ruda? Co się kurwa dzieje?
dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas. Płyn, który spowalnia czas.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę.
<laughs>
Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Jesteśmy wszyscy razem.
Kurwa, ale moim zdaniem ten numer nie ma takiego chwytliwego refrenu jak tamten.
Jesteśmy wszyscy razem.
Stoję w promieniach słońca, mógłbym tu stać bez końca. Jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie stoję w korkach. Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy. Co będzie rano, czy było warto, weź o tym nie myśl.
Krzychu fajnie.
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać.
Kurwa, myślałem, że BRO wjechał.
Chcę tylko złapać domu, został mój strój wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie
<laughs> Myślałem, że BRO kurwa wjechał, człowieku.
zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam ten nieba błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Ale switch.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo
Nie no, ja ciągle oni tą melodię kurwa, co tu nawijałem, ciągle mam wrażenie, że zaraz wleci trzy kipa, nie? No nie mogę się pozbyć tego kurwa jakiegoś Pojebanego, kurwa, w umyśle, człowieku, mój umysł zaraz se dorabia melodię, kurwa, tamtą, z tamtej piosenki, nie?
Waszko, w garażu stoi
Ona jest dosłownie, kurwa, w chuj podobna.
Najlepszy rok mego życia, więc jedyne, o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie. Nieważne gdzie będę, nieważne gdzie będę, nieważne gdzie.
Ale zwrotka życia.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń.
Małpa Young Multi gadasz 1 do 1 jak Yahoo.
Nie mamy
Ale pierdoli mnie ten Yahoo, kurwa, skąd ja mam wiedzieć, co on powiedział, ja go, kurwa, nie oglądam. Jezus Maria, to wy, kurwa, powinniście się wstydzić, że oglądacie Jacha i ej, kurwa, Yahoo powiedział to samo. Ja pierdolę, oglądacie Jacha i ej, on powiedział to samo.
barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Chuj mnie to, kurwa. No już to, nie wiem, wydaje mi się, że trzeba być debilem, żeby, kurwa, tego nie zauważyć, że to jest podobne, no. <laughs> Nie mówię nic odkrywczego, kurwa, no. Myślę, że każdy słyszy. To, nie jesteśmy głusi. No nie wiem, co mam powiedzieć, widzowie. Nie robi to już takiego dużego wrażenia jak poprzednie, dlatego że, nie wiem, jakoś, kurwa, mam wrażenie, że przez te wszystkie afery takie, te muzyczne też i niemuzyczne i przez to, jak to było robione, jakiś taki mam niesmak teraz do tej płyty ich następnej. Jakoś tak już, nie wiem, już jakiś taki dziwny niesmak mam. No nie wiem, nie robią płyty? Nie robią płyty? Aha, a to dobrze akurat. Ale jak to się mówi? Jest bardzo spoko ten kawałek, podoba mi się, znaczy podoba mi się technicznie, jest bardzo ładnie zrobiony. Bero jak zawsze, kurwa, zrobił technicznie bardzo fajnie, ale no nie podoba mi się aż tak, żebym powiedział, że to jest wow, mega, tak jak się spuszczałem nad pierwszą piosenką, nie? Bo Trzy Kipa to jednak było, no, takie świeże, a teraz już nie dość, że już tyle minęło czasu i jeszcze, kurwa, zrobili to na klubowym bicie, które, te klubowe bity to już, kurwa, naprawdę, to już są stary, Jezus, to już naprawdę, to już jest przesada, nie? Jakby no po takim czasie spodziewałem się, że zrobią coś takiego świeżego, że zaskoczą, nie? Że zrobią coś nie na klubowym bicie i jakoś tak inaczej, a to jest, no, bardzo podobne jest do tego numeru, ale jest gorsze niż Trzy Kipa. Czekaj, ja muszę sobie w ogóle, Trzy Kipa.
Tańczy ze mną cały skład, to nasz lot, tak to
No w chuj, stary, no. Jakby refren, ten refren, kurwa, ten refren nie ma podjazdu do Trzy Kipy, nie?
Swoją
Tu jest, kurwa, taki repeat value w tym refrenie, że ja pierdolę, nie?
robi ekipa. Całą noc nie musisz o nic się bać, to nasz lot.
No ale czekaj, a patec? Czekaj. Kurwa, zaraz będzie 100 milionów, nie? To jest pojebane. Oni dosłownie mają to samo flow, kurwa, w tej piosence, nie? Czekaj, ja chcę Pateca zobaczyć. Gdzie jest patec?
Hakuna Matata. Zobacz, jak u nas to lata. To ciągła podróż dookoła świata, a obok
No, kurwa.
Patec wodzi rej, ze mną melanż to nie bankiet.
Matata.
Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Trochę mele peta, trochę rzezimieszek.
Hakuna Matata, no kurwa, człowieku. To się da tak samo polecieć pod ten beat, nie?
Pojebane w chuj. No w każdym razie, no, ładny klip, w sensie, powiem tak, klip jest ładny, dlatego, że są w ładnym miejscu, okej? Ale to jest bardzo prosty klip. Jakby też nie spuszczajmy się nad tym klipem nie wiadomo jak, bo to jest basic clip, tylko że po prostu jest dobrej jakości kamera i są ładne, ładne, ładne miejsca, są w bardzo ładnym miejscu. Ale tutaj nie ma nic takiego kurwa to wow, ale kurwa klip, bo to jest dosłownie, wiecie, dosłownie są ujęcia w ładnym miejscu, nie? I ładnie to wygląda, ale to też nie jest jakiś kurwa najlepszy klip, jaki kiedykolwiek widzieliście, wiesz o co chodzi? No i tyle, widzowie. Tyle z mojej oceny. Fajne, ale nie aż tak, żebym się spuszczał tak jak w tym pierwszym, na tej pierwszej. Jest to fajne, ale tylko fajne moim zdaniem. O, to jest moja opinia.